Szok dzień przed Wigilią. Meteorolodzy prognozują gigantyczną śnieżycę. Szok i niedowierzanie, ale czy na pewno? Czytamy, potężna śnieżyca może uderzyć w Polskę tuż przed świętami. Po kilku dniach niemal wiosennej pogody czeka nas gwałtowny zwrot. Nadciąga mróz, a meteorolodzy model, meteorologiczny model E C M W F zapowiada silny zimowy front, który zasypie kraj od południa po centrum. W Tatrach może spaść nawet siedemdziesiąt centymetrów białego puchu. Jeżeli prognozy się sprawdzą, tuż przed świętami Polska stanie w obliczu jednego z najmocniejszych uderzeń zimy w tej sezonie. Dlaczego ten artykuł to typowa parabola i dlaczego to się nie sprawdzi? Sprawdźmy. Ale na samym początku, na czym oparty jest ten artykuł? E C M W F, jedno z wyliczeń, które pokazuje no, zasypywanie Polski śniegiem w Polsce południowej, centralnej i północno-wschodniej przy temperaturach poniżej zera. Sprawdźmy teraz, jak wyglądają aktualne wyliczenia trzy dni po tym. Wchodzimy w aplikację W X Charts, wybieramy mapę grubości pokrywy śnieżnej i naszym oczom ukazuje się co? Brak tego śniegu. Owszem, w górach, w wyższych partiach szczególnie ten śnieg mógłby się pojawić. Poprzednie wyliczenia również nie widzą tego śniegu. I dlaczego problem jest z tym artykułem? Dlatego, ponieważ w tytule i w miniaturę oznajmuje nam, że będą śnieżyce, że ta sytuacja nastąpi, opierając się tak naprawdę tylko na jednym, najbardziej negatywnym, skrajnym wyliczeniu. Dopiero gdzieś w treści widzimy, że jeżeli to się sprawdzi, to jest typowa gra na emocjach. A jeżeli chcesz dokładnie wiedzieć, jak można podważyć takie artykuły, samemu sprawdzić to, co tutaj oni nam przedstawiają, zapraszam do naszego odcinka Łowcy Burz Paweł i Marta. Tam znajdziecie na YouTubie właśnie informacje, jak takie artykuły się rozbraja. Więcej informacji na naszym kanale. Pozdrawiam.